Cześć, siemanko, z tej strony Ali. Dzisiaj będziemy nagrywać karty Lego Ninjago. I tutaj mamy zestaw startowy z jedną saszetką z pięcioma kartami w środku, jedną kartą limitowaną małą i jedną kartą limitowaną dużą. I tutaj mamy Eko Blistera, gdzie są cztery karty limitowane i pięć saszetek z dwudziestoma pięcioma kartami razem w środku. Okej, no to zaczynamy. Otwieramy najpierw zestaw startowy Lego Ninjago. Ok, ja sobie to przesunę i będziemy i otworzymy. I teraz go będziemy otwierać. Ok. Mamy prawie go otworzonego. To jeszcze trochę. Ok. I najpierw mamy okładkę. Tak z przodu, tak z tyłu. Tutaj mamy... Oj, padło. Czekajcie. Mamy chyba taką okładkę, tu gdzie są pokazane karty limitowane i inne karty. Okej. To tu odkładam. Oj. Kolejny to jest... Oj. Kolejny to jest, że możemy się tradować kartami, czyli wymieniać się jakby, albo walczyć. To też sobie złożę i położę. Tutaj mamy zwykły album, bez niczego, ani zakładek nawet. Ok. Tutaj go położę. Tu mamy drugą zakładkę. Tak z przodu, tak z tyłu. Ok. Tu mamy dużą limitowaną kartę, w którym jest Kais Shintaro. W edycji limitowanej, tak wygląda. A z tyłu wygląda o tak. Kolejny to jest mały złoty Lloyd, ma-, mała karta, też limitowana i tak samo z tyłu wygląda. Ok. To teraz otworzymy tą jedną saszetkę zestawu startowego i będziemy się brali za, yy, za Eko Blistera. Ok.
I mamy tutaj szansę. czternaście kart ho- holograficznych jest, jest osiemnaście kart megastworów, trzynaście kart wyspiarskich, trzy karty Shintaro, jedna w co czwartej saszetce i dwanaście podwójnych kart ultra i jedna w co szóstej saszetce. Ok, no to otwieramy. Ok, to położę tu. I mamy mega rogaty stwór. Tutaj. Mamy dzielna Nia z Shintaro. Mamy wojownik Nindroid. Nie, Legacy i wojownik Nindroid. Mamy atak nietoperza. A. I mamy dżunglowy smok. Ok, to to wszystko z zestawu startowego. Teraz będziemy brali Eko Blistera. No to otwieramy. Ok. Sprawdźmy. Mamy tu cztery saszetki i to jest piąta. Ok, to położę tu. Ok. To tak będzie. I mamy jednak tutaj jedną edycję limitowaną, bo to jednak są cztery łącznie wszystkie. A tu może być ten, dobra, okej. A tu może być jedna, więc mamy taką kartę limitowaną, więc już mamy dwie. I jeszcze z tą dużą mamy trzy. Ok. Więc otwieramy pierwszą saszetkę z Eko Blistera. I w niej mamy... Czekajcie, tu tak rzucę. Mamy tutaj jakąś karteczkę. Aha, to są rodzaje kart pokazane. Okej. I mamy tutaj silny duet Legacy Lloyd i Kai. Tak wyglądają. Tutaj jest bracia Benthomar i Kalmar. Kolejne to jest niebezpieczeństwo od spodu. Kolejne to wodny, wodny mech Lloyda w akcji.
I mamy Kalmara Hydromoc. I on jest chyba jakiś rzadki, bo ma dobre statystyki. I się tak świeci. Okej, to go tu położę. Więc druga saszetka. Druga z pięciu. I mamy tutaj kartę, która ma akcję. I to jest i ona krzyczy uwaga. Okej. Kolejny to zła drużyna strażników Marej. Oj, spadło. Kolejna to powódź. Wgięty zderzak. I kolejna chyba rzadka to jest ultragłębinowy Kaj. Okej, więc już mamy jakby... Nie wiem, czy to są rzadkie, ale chyba tak. Więc już mamy takie dwie. A jak nie, to, to po prostu się mylę. Ale nie wiem. Okej. I mamy tutaj sprytne. Mamy zdeterminowany duet Legacy Lloyd i Cole. Tutaj jest poza Mecha Zejna. Kolejne to Okręceni. I kolejne to Nia Hydromoc. Tak wygląda. I zostają nam ostatnie dwie saszetki. I teraz jak tą otworzymy, będzie nam została tylko jedna. Więc otwieramy. Ok. Mamy tutaj doświadczony duet Lloyd i Jay. Silny Jay Legacy. Tak wygląda. Uważaj, gdzie idziesz. I to Cole jest. Tu jest bańka ochronna. Mamy kolejną taką kartę. Ultragłębinowy Cole. To już mamy mamy Nię, Kola, Kaja i Kalmara, ale mamy jeszcze jedną saszetkę. Więc zobaczymy, czy w niej też to wypadnie. Coś z tego. Więc jak tak, to jednak to chyba nie są rzadkie. I to jest ostatnia saszetka w naszym openingu. I to jest gwałtowna drużyna mechaniczna Cobra i niszczyciel Boa. Tak wygląda. Zdeterminowany Jay Legacy.
Pływająca perła w akcji. Turniej rycerski. Mamy ultragłębinowe gripy. Więc to chyba jednak nie są rzadkie karty, bo ja w, chyba w każdej saszetce trafiliśmy, co mogliśmy, tylko nie w jednej. Więc jeśli Wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!